O takich inwestycjach decyduje samorząd, tak? To jest, to jest chyba jasne i w tym gronie nie muszę tego tłumaczyć. Samorząd ma różne priorytety. Oczywiście my będziemy namawiać, lobbować, żeby tym priorytetem to właśnie była lekkoatletyka, takie jest nasze zadanie i pasja i zamiłowanie. Natomiast są inne elementy również ważne i, i, i dlatego tutaj każdą władzę należy zrozumieć, bo, bo, bo no wszystko w swoim czasie. Co można zrobić? Był, był podniesiony temat orlika lekkoatletycznego, więc myślę, że przede wszystkim należy sobie na początku zadać pytanie, jaki obiekt jest potrzebny, bo pewnie wszyscy by chcieli mieć pełnowymiarowy czterystumetrowy stadion ośmiotorowy, tak? Potem możemy usiąść, a może by wystarczył czterotorowy i na przykład sześć torów na prostej. Myślę, że w takim ośrodku jak tutaj to w zupełności taki obiekt by wystarczył, tak? Ym, takowe obiekty, no to już nie jest y, y, jakiś wielki wydatek. Y, pytanie, na ile my y, moglibyśmy jako Polski Związek y, wesprzeć i na ile taki obiekt byłby podciągnięty pod tak zwanego orlika lekkoatletycznego. Nie znamy jeszcze wytycznych. Myśmy y, kilka lat temu już do ministerstwa y, pisali takie pismo, ponieważ dokonaliśmy jakby całej diagnozy, przepraszam, całej takiej analizy baz sportowych lekkoatletycznych w kraju i co się okazało, że jest mnóstwo obiektów przepięknie położonych, żużlowych obiektów, które jeżeli będziemy budowali coś obok nowego tartanowego, to ten obiekt i tak zmarnieje. Więc żeby można było wpisać w inwestycje właśnie budowy takiego orlika lekkoatletycznego, czy, czy jak, jakiejkolwiek bazy lekkoatletycznej właśnie taki, taki obiekt. Pojawiły się środki w ministerstwie, jeszcze chyba za czasów pani minister Muchy, które, o które można było aplikować, jeśli chodzi o odbudowę, renowację bazy, takiej zdegradowanej bazy sportowej.
Tak.
To są takie kierunki. Przyznam się szczerze, że teraz ja, ja nie śledzę tych wszystkich projektów, więc jakby nie wiem do końca, co dzisiaj rząd w, tak, w tym, w tym obszarze ofer, w tym obszarze oferuje.
Trwa nawet modernizacja,
Sądzę, że my zawsze będziemy dla was partnerem. Mówię, od, odkąd staniecie się naszym ośrodkiem, to będziemy dla was partnerem i będziemy dla was instytucją, która będzie takie wszelkie inicjatywy wspierała, przede wszystkim w tym celu, żeby pomóc wam finansowo, tak? No bo zdajemy sobie sprawę, że pan prezydent nie podejmie decyzji, że okej, rezygnuje, nie wiem, z pięciu chodników czy z kilkunastu metrów drogi, żeby wybudować stadion, no bo to są tam z kanalizacji czy z czegoś, mówię, tych pewnie priorytetów jest mnóstwo, żeby wybudować stadion. Niemniej jednak, tak jak mówiłem, yy, trzeba śledzić te, yy, te wszystkie konkursy, które gdzieś tam się pojawiają. Jak się pojawi już oferta na orlik lekkoatletyczny, to my jako Polski Związek na pewno będziemy dla Państwa wsparciem i jeżeli pan prezydent podejmie decyzję, że chce takowy wybudować i jakąś część środków z budżetu przeznaczyć, to my wtedy będziemy walczyli o to, żeby było jak największe wsparcie z drugiej strony.
To rzecz kluczowa.
Tak.
Proszę Państwa, my mamy, my mamy projekt gotowy przebudowy stadionu w dobrym stylu. Mamy też dobry projekt nowej hali, ale wszystko zależy od proporcji wsparcia. Z własnymi środkami tego nie zbudujemy i to jest oczywiste. I tyle.
Ja jeszcze dokończę, bo my również, jeżeli chodzi o większe obiekty, w tym roku była opiniowana przez jednego z naszych członków zarządu lista, która poszła do ministerstwa i te miasta, które zgłosiły się do nas, które przedstawiły swoją koncepcję, to myśmy te miasta wspierali i taką listę złożyliśmy do ministerstwa.
Bo to są, to są duże wydatki.
Więc jeśli pan prezydent ma gotowe takie projekty i, i pan prezydent zamierza, nie wiem, w kolejnych latach umieścić je w budżecie, to jak najbardziej proszę do nas się zwrócić. Ja wskażę osobę, to jest pan Zbigniew Polakowski, to jest wiceprezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, który dokładnie za rozwój infrastruktury lekkoatletycznej w Polsce odpowiada.
Więc prezydent Stańczyk, my, my już mamy, zdaje się, też y, w, y, opinię dobrą z Polskiego Związku.
Tak, my mieliśmy już prezentację prezesa Skupy naszego projektu, to już dwa, trzy lata temu było.
No to nic innego, tylko, że tak powiem, yy, wola, że tak. I my wtedy dreptamy z tym do ministerstwa, do wydziału tam, który decyduje o tym, że to będzie ujęte i no i
Ze świadomością, że to jeszcze daleka droga. Chociaż oczywiście wiemy, że to wsparcie jest wyjątkowo ważne, natomiast no my mamy duże...
no musi być ten pierwszy krok przede wszystkim tutaj.
Do... On jest, on jest, on jest gotowy, natomiast no, jakby zasady dzielenia grosza w ministerstwie czy też środków unijnych są takie, a nie inne i tutaj oczywiście wasze wsparcie jest niezwykle ważne, ale jeszcze szampana nie mrozimy, prawda?
Od...